Teraz dzisiaj wam pokażę moją kolekcję kart FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Więc zaczynajmy. Tu mam kody do gier, ale nie działają, nie będą wam działać, bo ja je już wszystkie użyłem, więc tu mam takie, o, i tu ich kody, to takie mam, no, takie świecące karty, a tu kody, tu mam e, FIFA World Cup History, a tu kod taki, tu mam Limited Edition, mam Ronaldo, mam mm, nie znam wszystkich imion, przepraszam, więc ja nie mogę powiedzieć, ale tu mam kody, tu e, Limited Edition znowu, a tu jest kod, więc to moja kolekcja do teraz, więc chciałam wam pokazać, więc pa.